Apokalipsa dzień po dniu. Późny deszcz. A siedzący na obłoku rzucił swój sierp na ziemię i ziemia została zrzęta. Apokalipsa, rozdział 14, wiersz 16. Dzisiejszy werset również przedstawia twórczą moc Chrystusa, Kolosan 1,16. Chrystus był tym, który ulepił człowieka z prochu ziemi i dał mu tchnienie życia, rodzaju 2,7. Nic więc dziwnego, że jest on także tym, który odkupił człowieka. Chrystus jest pośrednikiem stworzenia i odtworzenia, czyli odnowy. Na czym zatem polega proces odnowy człowieka na obraz Chrystusa, końcowy rezultat tego, co widzimy na przykładzie 144 tysięcy? Co sprawi, że ten symboliczny plon pszenicy dojrzeje w czasach ostatecznych? Kluczowy element stanowi deszcz. Rozwój pszenicy opiera się na zmagazynowanej w glebie wilgoci i terminowych opadach deszczu. Bez wody produkcja roślinna cierpi, a ziarna nie rosną. Susza może być dla pszenicy zabójcza. Co ciekawe, w Palestynie, której naturalne granice wyznaczają Morze Śródziemne na zachodzie, pustynia syryjsko-arabska na wschodzie, góry Liban i Hermon na północy oraz pustynia Negeb na południu, pora deszczowa trwa zazwyczaj od jesieni do wiosny. Opady na początku tego sezonu, czyli deszcze jesienne, nazywane są wczesnymi. Natomiast deszcz pod koniec sezonu, na początku nowego roku, nazywany jest późnym deszczem. Daje on ostateczny impuls potrzebny do dojrzewania ziarna do zbiorów. Wczesny deszcz został w przenośni przyrównany do wylania Ducha Świętego na Kościół chrześcijański w dniu Pięćdziesiątnicy, co zostało wyjaśnione przez apostoła Piotra, cytującego fragment z Księgi Joela, Dzieje Apostolskie 2, 1-21. Był to okres, w którym Kościół apostolski dopiero zaczynał wzrastać. Proces odnowienia jest dokonywany przez Ducha Świętego. Za sprawą Ducha Pańskiego upodabniamy się do obrazu naszego Pana Jezusa Chrystusa. 2 Koryntian 3,18. Skoro Duch Święty był reprezentowany przez wczesny deszcz, to czym według Ciebie jest późny deszcz? Bóg obiecuje, że pod koniec czasu wyleje na swój lud ten ostatni deszcz. Będzie to ostateczne wylanie Ducha Świętego, które zakończy proces dojrzewania, a obraz Boga zostanie w pełni odtworzony w jego wyznawcach. Ta metafora odnosi się nie tylko do Kościoła jako całości, ale także do poszczególnych chrześcijan. Aby w pełni wzrastać na obraz Chrystusa, potrzebujemy, aby nasze serca doświadczyły wylania zarówno pierwszego, jak i drugiego deszczu.
Czy przyjmiesz moje zaproszenie do modlitwy? O Panie, proszę, wylej Ducha Świętego na Twój Kościół, a także na moje serce, aby mój charakter dojrzał i abym był gotowy na ostateczne żniwo. Do dalszego studiowania. Księga Ozeasza, rozdział 6, wiersz 3, Księga Joela, rozdział 2, wiersze od 23 do 32, List Jakuba, rozdział 5, wiersze 7 i 8.